Chciałbym teraz pokazać, jak zmienić warstwę naszego obiektu, jeżeli się pomyliliśmy i narysowaliśmy go na niewłaściwej warstwie, co dosyć często się zdarza początkującym użytkownikom. Rysują sobie swobodnie na niewłaściwej warstwie, a później jest problem, jak obiekty przenieść na tą warstwę, która jest właściwa. Spróbujmy męczyć dalej nasze koło. Jest ono położone na warstwie rysunek, czyli na warstwie właściwej. No ja dla przekory przeniosę ten okrąg na warstwę wymiary. Wtedy okrąg powinien stać się zielony. Zobaczymy, czy tak będzie i jak tego dokonać. Klikam na Modyfikuj, edytuj geometrię obiektu, wskazuję na nasz okrąg, pokazuje się okienko z parametrami obiektu. Tutaj mamy warstwę. Zmieniam warstwę na wymiary. OK. Widać, że obiekt zmienił warstwę, znajduje się teraz na warstwie wymiary. Spróbujmy jeszcze raz zmienić mu warstwę, może od początku, czyli klikamy na Modyfikuj, edytuj geometrię obiektu, wskazujemy środkiem kursora na obwodzie okręgu, zmieniamy warstwę na rysunek, OK. Widać, że okrąg jest już na właściwej warstwie.